To może mamusia wziąć nawet kawałek czegoś zamrożonego i, i no, lody się roztopią, musi być taki twardy lód, albo nawet, nawet kawałek twardego czegoś zamrożonego mięska i przyłożyć.
Albo łyżkę! Albo łyżkę! Albo łyżka!
Wtedy guz jest mniejszy. Łyżka też jest czasem zimna.
Ja chciałam coś powiedzieć, że...
Tak.
A
Tak, jak masz dużo, to ci mama
Plasterek!
Ale
Ja miałam kiedyś
A my słuchamy, co mówi Agnieszka teraz, dobra?
A, miałaś główkę taką ranę, że pan doktor chirurg, przepraszam, musiał założyć szwy, tak?
Kuba Kubą.
Ale też nie wolno się bać, bo pan doktor co robi,
Kuba wuja,
Kuba.
żeby rana nie bolała, jak się ją, jak się ją skleja?
Kuba i Kuba.
Czasem ma klej i to w ogóle nie boli, może troszkę zaszczypać, ale to da się wytrzymać. Albo znieczula ranę i też ona wtedy nie boli. To tak, prawda? No.
Ja też kiedyś ja.
I teraz tak, jak przychodzimy do pana doktora z guzem, to pan doktor mówi tak, proszę stanąć i najpierw ogląda oczy.
Ja nie musiałam iść do mama.
Patrzymy na mój nos, dobrze. Nie ruszamy główką,
Przychodziła łyżka.
Karolinka, posłuchaj, posłuchaj co
patrzymy tu. Patrzymy w tą stronę, nie ruszamy główka, tylko oczka. I w tą stronę, i w drugą stronę, i do góry, i na dół.
A ja też miałam tam.
I teraz robimy takie minę taka, tak, dobrze. To jest jedno badanie. Drugie badanie, zaciskamy oczka mocno. Mocno, tak zacisnij, mocno, mocno. Doskonale. I wreszcie barszczymy czoło.
Wiem.
Otwórz oczka, otwórz oczy, halo, otwórz oczy. I robimy takie czoło zdziwione.
Przepraszam.
O tak, o tak, dobrze.
A ja robię tak.
Pokażcie zdziwione czoła.
I te.
Pokaż, Kuba.
Czasem dzieci po jak się stłuką, uderzą się w główkę,
Czoło.
Ja nie lubię.
mają co? Kręci się w głowie.
Ja kiedyś się zakręciłam i zakręciłam.
I wtedy musimy zrobić takie badanie. Proszę stanąć na baczność, wyciągnąć rączki do przodu i zamknąć oczy. I patrzymy, czy się dziecko kiwa, czy nie kiwa się. Doskonale, nie ma zawrotów głowy. <laughs> Świetnie. A co robimy, jak się upadnie na rączkę i rączka boli?
Ja mam, ja mam, mam mi pastelek.
I tu rączka boli albo łokieć boli. To co? Nic, nie rozbieramy żadnego ubranka.
Pastelek!
Zginamy rączkę i zakładamy taką szmatkę, żeby nie bolała.
Tak? Mami zasłaniasz!
To się nazywa temblak. Proszę.
Nic nie widzę, ciocia.
Mamusia bierze chusteczkę, ściereczkę, wszystko jedno. I proszę, zginaj.
Wszyscy siadają, wszyscy siadają.
Ta rączka boli i zakładamy.
Siadajcie. Siadają wszyscy.
Tylko
O, i
O, tylko Agnieszka stoi.
Agnieszka stoi.
zakładamy tak rączkę.
Dziewczynki, siadajcie tutaj. Karolinka, żeby wszyscy widzieli.
Kubuś, Marysia usiądź, Maryś, usiądź.
Majeczka też. I Marysia też. Siadaj, Maju. Dobra. Tylko Aga.
No i wtedy rączka się nie rusza i przestaje boleć.
Kubuś też siada. Kuba.
O,
A mama,
Pokaż się, Aga.
o, proszę.
Kubuś i Marysia siadają.
Tak wygląda chory kotek z rączką.
a moja mama kiedyś
Pokaż się, Agusia.
Usiądź, Kuba.
miała złamaną rękę Więc wisiała jej ta księga.
I widzowi tutaj.
Nie może wisieć, bo wtedy bardziej boli.
Co to jest?
A trzeba założyć taką, taki temblak i szybciutko do pana doktora.
Aga, odwróć się do nas.
Doktor zrobi zdjęcie. Zdjęcie boli zdjęcie jak się robi? Nie, nie wolno się bać. Tak, idzie się do pana. Tylko zdjęcie rączki robić taki duży aparat.
Ja bałem się. Co Ja bałem Ja
Taki duży aparat i nie wolno się go bać, bo on musi tak, to nie jest taki malutki aparacik jak ten, co pani robi zdjęcie.
Ja bałam się. Ja, ja bałam się.
Bałaś się tego aparatu? Nie wolno. On jest tylko taki wielki jak szafa. Ale robi piękne zdjęcia.
Ja też bałam się.
Dobrze.
A potem pani doktor...
Ja też bałam się.
Agusia, odwróć się do nas.
No to się już nie będziecie bać.
Agusia!
A potem pani doktor albo pan doktor ogląda zdjęcie rączki i mówi: o, tylko stłuczona, nie jest złamana.
Pokaż. Przejęcie.
To dalej trzymamy tylko na szmatce i wszystko przejdzie za parę dni. Ale jak pan doktor zobaczy zdjęcie i mówi: złamana, to też się nie martwimy.
Zobacz. Widziałaś, jaką ma Agnieszka dobrą zabawę?
Też.
Maja.
Bo za jakiś miesiąc albo...
Wtedy pa, pani doktor wtedy bierze gipsik, zakłada gipsik na rączkę, rączka się nie rusza, przestaje boleć.
Nie, co ja gadam? Za jakieś dwa miesiące już powinno być dobrze.
Jak się zagoi, za dwa, czasem za trzy tygodnie, cyk, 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 przecinamy.
Tutaj jest pastelek.
No proszę, rączka zdrowa, jak nowa. Dobra?
Jak nowo narodzony.
No. I jeszcze jedno badanie pokażemy wam. Pokażę wam.
Ja, y, no, y, ja, no,
Na, ta.
Miałaś guza, Karolinka.
ja
Lubisz tańczyć? No i co się czasem dzieje, jak, jak dziecko szybko biega albo, albo tańczy?
Maja. Prosiłaś się o lodówkę, tak? Majeczku, Majeczku, siadaj.
No proszę, kto mi powie, co się dzieje?
Majo.
Powiedz wszystkim dzieciom, co się dzieje, jak, jak się tańczy i czasem nóżka się podwinie.
Maja, usiądź ładnie tutaj.
O tak się zrobi. Stanie się na taką nóżkę. A, zaczyna boleć kostka. Wtedy nie wolno chodzić. Też mamusia musi wtedy położyć i zrobić okład. Zimny okład taki się przykłada, przybandażuje i znowu za parę dni nóżka przestaje boleć.
Co ty mówisz?
Dobrze? A teraz proszę mi powiedzieć, jak się, jak się bada dziecko, które boli brzuszek?
No. Ja kiedyś zrobiłam na swój panu kubkę, a to mnie bolał brzuszek, no.
Bo była rozwolniona kupka, biegunka.
To ja, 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 ja spała, wiesz?
A z czego się robi biegunka? No, kto wie? No? Bardzo często z czego? Z brudnej ręki.
Lekarstwo!
I co trzeba rączki przez to?
Lekarstwo!
No to już potem, ale żeby nie zachorować, to trzeba umyć trzeba ręce.
Umyj się!
Ciągle trzeba umyć rączki.
Umyj.
Nie wolno, żeby rączki były brudne, prawda?
Michał, usiądź ładnie. Michałku, usiądź ładnie.
A mnie, a mnie czasem wszystko swędzi.
Usiądź ładnie.
A no i mnie to już naprawdę swędzi.
A, to trzeba iść do jakiego? Do pana dermatologa albo do pani dermatolog.
A ja mnie już to naprawdę Ja, a ja się drapię.
Ale jak swędzi, to nie wolno się za mocno drapać, bo swędzi coraz bardziej. Wolno tylko tak pogłaskać, powiedzieć mamusi i trzeba iść do pani doktor, która zapisze znowu jakiś syropek i co? Przestaje swędzić. I już.
Ja kiedyś miałam cytrynowy, cytrynowe lekarstwo i mi bardzo nie smakowało.
O, no popatrz.
A ja nie lubię.
No trudno.
Cytrynowe?
Następnym razem pani doktor zapisze inny smak, truskawkowy na przykład.
Ja lubię smak truskawkowy.
No pewnie, że jest.
Ja też. Ja, ja lubię malinowy.
Bardzo jest smaczny. Dobrze.
Truskawkowy to pyszny.
No to teraz kto na ochotnika daje zbadać, zbadać brzuszek?
Ja lubię malinę.
Karolek, idź do sobie, co?
Ja.
Marysia? Marysia? No to dobrze.
Czekaj, Marysia poszła, Karolek.
Brzuszek badamy na leżąco. Proszę się położyć.
Odsuwamy się, odsuwamy się, chodźcie, chodźcie.
Marysia poszła Karol.
Tak. Marysia leży tutaj, tak. I teraz tak. Pani doktor podnosi bluzeczkę, odpina, odpina tutaj spódniczkę albo spodenki, ściąga. I teraz brzuszek jest na przygotowany do badania. I pani doktor delikatnie maca brzuszek. O tak, dobrze.
A jak pani doktor mi tak...
Nie, napi nie napinamy brzuszka. Nie wolno robić takiego brzucha, mm, złościć się, bo wtedy się nie da zbadać. Oj, proszę. Bardzo ładny, mięciutki brzuszek. Każdy brzuszek, co jest taki mięciutki, to jest zdrowy. Bardzo zdrowy.
Ja, ja,
O, świetnie. Ale nie szybko, leżanki.
a ja mam takie żółte malinki kiedyś były.
Doskonale. Marysia ma zdrowy brzuszek.
Takie dobre żółte.
Dziękuję, koniec badania. Poczekaj, zapniemy jeszcze, bo ja ci
Marysia ma brzuszek.
Żółte malinki.
rozpięłam spódniczkę.
Nie będę
Brzuszek ma miękki, dlatego jest zdrowy.
No, doskonale.
Nie będzie.
A jeszcze jedno pokażę wam badanie.
Ja chcę.
Kto wie, jak się bada ciśnienie? No.
Ja.
No kto wie?
Idź do pani.
Ja. Ja.
Ty wiesz?
Ja.
Ja wiem.
Ja.
Zaraz pokażemy.
Nakładasz na rękę i... Ja.
Proszę asystentka, bo mam tylko duży mankiet. To musi być duża rączka. Proszę asystentka, weź sobie krzesełko tutaj, Małgosiu. No i zmierzymy ciśnienie.
Siadamy, siadamy, siadamy. Siadamy wszyscy.
To jest Gosia.
Aga, Maja, Agnieszka.
Proszę, to jest aparat do ciśnienia.
Kubuś.
Proszę. Pacjent podnosi rękaw albo rozbiera bluzeczkę, jak ma bardzo ciasną
Nie widzę.
Usiądźcie.
bluzeczkę.
Tak, żeby
Gosia,
Reszta też widziała.
siadają.
Agnieszka, usiądź, Marysia też siada.
Kubuś, Siadają wszyscy.
Właśnie to można coś przyłożyć, kiedy coś się stanie.
Tak.
Siada.
Tak.
Bo jest zimne.
Kubuś też siada.
No i proszę.
Tak, Ola, co tam się dzieje?
I już Zakładamy.
Marysia. Ja nie chcę.
Jeszcze za nisko, musimy jeszcze wyżej. Podnieś łopatkę do góry.
Ja cię.
Kiedyś dziadek też to kupił mój.
No tak, bo starsi mają za wysokie ciśnienie i muszą ciągle mierzyć ciśnienie sami, bo nie mogą codziennie chodzić do lekarza, prawda?
Zimne. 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 Tak!
Dziękuję. No to teraz badamy ciśnienie. O.
Ja nie byłem jeszcze.
I teraz pompujemy. Nie wolno ruszać rączką, nie wolno gadać, bo pani doktor wtedy nie słyszy.
Nie, będziemy się bawić z
Cichutko czekamy, ile Gosia ma ciśnienia.
Boję się. Boję się.
I aparat tutaj się pompuje i ściska rączkę. To nie boli, nie wolno się tego bać. I pomalutku odpuszczamy i zaraz powiemy, ile Gosia ma ciśnienia. Tak, bardzo dobre ciśnienie.
Moje.
osiemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt.
Jej.
I już odpuszczamy, zdejmujemy mankiet, ciśnienie zbadane.
A.
No dobrze, a kto chce posłuchać, jak serduszko puka w słuchawkach?
Ja, ja!
Dobrze, to zaraz będziemy, będziecie słuchać.
Tylko nie, nie.
Ja, ja.
Bardzo chcę.
Pożyczę wam moje słuchawki. Tak.
A po co to proszę?
Proszę. I można posłuchać, jak serduszko robi. Puk, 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 puk. Całe życie mocno pracuje.
Moje serce na przykład mocno bije.
Tak. Ponieważ wkładamy do uszka te oliwki od słuchawek, to musimy je zdezynfekować.
Wiesz, jak to jest? Ja potrzymamy.
Proszę bardzo. Wkładamy do uszka. Nie bój się, to troszkę ściska. No i przyłożę na moje serduszko i będziesz słyszał.
Ja.
Słyszysz? Doskonale.
Teraz ja chcę.
To teraz słuchaj.
Teraz ja chcę.
Dobrze, po kolei.
Ciocia, ja mam zabawkowe
Jak pukało?
Po kolei.
słuchawki.
Nie, a to są prawdziwe. Możesz zobaczyć, jak to z prawdziwych słuchać, Kubuś.
No, proszę.
Ustaw się w kolejce.
W kolejce się ustawiamy. Kto chce posłuchać?
O!
I ja!
Proszę, chce?
To ustaw się w kolejce.
Nie.
Nie?
Słyszysz? No. I co?
Osiem, osiem, Tak, ładnie.
Ładnie puka? Puk, puk, puk. No doskonale. No proszę.
Teraz ja. Kuba, Kuba, kupię sąsiadkę.
Dobrze, proszę się przygotować.